Losujemy teraz Lucky Mana. Oliwia losuje Lucky Mana.
Kai Prezel.
Kai Prezel, einzige nein, nicht einzige Deutsche. Ten puchar losujemy, statuetkę pamiątkową. Wacław Czesnowski. I tego Lucky Mana. I tutaj mamy na razie szczęśliwców. I zaraz będą po kolei odpadać. Mamy Kaja, Pawła, Krzyśka, Wacka i ostatni chyba jeszcze. Ja? Ostatni, Oliwia.
Artur Szcześniewski.
Artur Szcześniewski. To fajnie jak debiutanci, czyli nowatos po hiszpańsku stają tutaj. Okej. Teraz weź te losy, tak. Pomieszaj. Pomieszaj i teraz będą ludzie odpadać. Czyli najpierw przychodzą szczęśliwi, mają szansę wygrać, a teraz odpadają. No i pierwszy zawodnik, który odpada,
Paweł Rzepa.
Paweł Rzepa. Paweł jeden puchar ma, więc panu już dziękujemy. Następny. Zobaczymy po minach to zaraz, uwaga.
Wacław Czesnowski.
Wacław Czesnowski, do widzenia panu.
Kai Prezel.
Kai Prezel. Okej.
Teraz będziesz losował ten, co wygrał.
I teraz tak, Oliwia wyciąga tym razem znowu pozytywny los. Kto zdobył Lucky Man Pokal? <laughs> Bo ja rzucałem. Dobra, nie, kocham cię, jesteś słodki.
Krzysiek Dubiński.
Krzysiek Dubiński! I Oliwia wręcza Krzyśkowi. Proszę bardzo. Który raz?
Drugi z rzędu.
Drugi. Drugi raz z rzędu. Gratulacje, Krzysiek.